Siemanko, tu kotlet kropka p l i dzisiaj zaczynam z Roblox Studio, czyli z nowym językiem. Ostatnio było chyba z Unity, pamiętam kiedyś. I dzisiaj będę właśnie tworzył to, ale dziś popatrzę sobie na krótki em, tutorial. Popatrzyłem sobie jakby co już. I mnie ciekawi, bo ja widzę, że też są tam takie coś jak widziałem, że ma się auto. I ten. Szukałem, bo chciałem zrobić te wilarowe firmy, my, gdzie było widać jak te wielarowe filmy z G T A, jak jakieś auto tam spadało. Więc zrobiłem takie. Tego jeszcze zrobiłem spawn point. Co zaczynam i wpadło taki pomysł. Jak co nie mogę i jakby co chciałbym też zrobić z Unreal Engine, bo mi się wydawało to za łatwe. Ale niestety jak zobaczyłem, że muszę pobrać jakiś Epic Games, to, to zrezygnowałem. Więc dodać auto, ale coś mi się co, bo ostatnio na Robloxie dostałem warna, a to, że spamowałem smutną emotką. Więc takie o zrobiłem. Wspomniałem, że trzeba kontrol D. Jak był test, to miałem równie też błędy z kolizją.
Nie z kolizją, tylko z fizyką gry. Więc gdzieś tutaj popatrzyłem i jest Anchorored. Nacisnąłem to. A to kotwiczkowanie. A okazało się, że to dało radę. Tam jakieś auto to jeszcze nie działało, bo to był chyba jakiś wirus, wirus, czy nie, bo też w niektórych modelach wirusy, ale jednak się udało. I jednak, jednak efekt końcowy nie zachwycał mnie, bo te auto w ogóle się nie spawnowało. Więc potrzebowałem car spawner. Więc mam, więc już jak zobaczyłem, że mam car spawner, to mogłem się zabrać już za, za całą grę. A jednak znowu nie działało. Bo musiałem znowu podwyższyć te auto. I już gotowe było. Mogłem odwzorować to, tylko jakoś się to nie <laughs> udawało. Ale jakoś się udało. O! O! <laughs> Ale mam już prawie gotowe. Tylko potrzebowałem to w nieskończoność. Więc zrobiłem tam jakąś taką rampę. O, tutaj. I jeszcze błędy kolejne z fizyką gry. <laughs> Nie no, to było najlepsze. Błędy z fizyką gry. To to początek.
Ale udało się. Tylko że czasami <laughs> można było się fiknąć. Czy się wywalić. Hej, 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 smokoły, omijajcie teren naszej szkoły. Dzwoń, dzwoń po karetkę, o, dyrektor wypił setkę. No, <laughs> widać, że to bardzo było zabawne ten. Musiałem teraz zaznaczyć, że jako model i zmienić nazwę. Tak o. Race Ramp G T A pięć. I było wtedy łatwiej. A jako, że mi ten, to musiałem przenieść, jako że wiem, że to jest takie czy jakie. Nawet widziałem, że początkowi programiści versus Roblox. O mój. Programer, który dopiero co zaczyna versus Roblox Studio. I on z Toolboxa wziął e, McDonalda i auto i drogę i, <clears throat> i gra nazywała się Race to McDonald's. Free Legal Game Zero Viruses. Jak można za to dostać bana? Bo w regulaminie jest, że nie wolno takich stawiać rzeczy, czyli że logo marek nie wolno stawiać. A Czarluna miała dostać warna za to, ale Roblox miał ją gdzieś. Bo, bo pamiętacie, jak robiła challenge, że musi dostać bana i robiła te konto hejterka Robloxa. Mam ich teraz pięć.
I podsumowując, czy gra jest już prawie skończona? Bym powiedział, że prawie. <laughs> Oprócz tych fikołków, które stawiam, które są. A, a. I tak, właśnie te fikołki, ki, ki, które <laughs> niszczyły właśnie to. Które właśnie nie niszczyły, tylko robiły właśnie to. Dawało dużo fraj. <laughs> Do, dodawało dużo frajdy. Patrzcie, jak to zabawne jest. Jedziesz. Nagle fikołka fikniesz se. Jedziesz, nagle, nagle wywalasz się. Nagle chce ci się co innego, co innego. Później na końcu gry możesz wysadzić ci całą bombą nuklearną. Jak będziesz, jak będziesz miał dobry P C, to będziesz mógł spróbować. Tak zamierzam coś jeszcze dodać. Oczywiście metę. Meta, metka, smetka. Jednak auta były źle dopracowane, więc użyłem czegoś, co mi pomogło. Czyli powiększyć się. I tak to było podobne do scho- Ale dedłem. Turn, A P C, intro, a klub. Oho, oho. Red heart, red heart, satyry. Nie. Aha, aha. Ja taki miniaturowy. Daj mi z...
Większyć. A, moje, a moje autko właśnie spadło, więc mogłem teraz zrobić terabony bony. Ale jednak znowu umarłem. Ale nie wiedziałem czemu. Okazało się, że tam była już granica. Chciałem się dostać na sam koniec. Chciałem to dać już całkowicie do nieba. Hmm. Właśnie jeszcze muszę. <laughs> Kami, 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 oho, oho, red heart. Red heart, something in mine, yeah. Come, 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 come. Oho, oho, red heart, red heart, something in mine. Czemu mam taki kursor? Je, yeah. Oho, oho, czemu, czemu mam taki kursor? I to jest stary z Robloxa kursor? Oho, oho. Mogę tam zrobić sobie na przykład być gigantem. Gigantem pro <laughs> programowania, który od razu już zdechnie. Jest, co to się stało? Więc czułem, co jest na dole, czy to jest raj do nieba. I nie było raju do nieba. To mnie jeszcze... Więc byłem taki duży, że mnie wywaliło poza mapę. Teraz... <laughs> Chwila popatrzenia, gdzie ja jestem. I musiałem pójść jeszcze do tego miejsca. Więc już gdy doszłem do mety, musiałem dać, że będzie później jakiś, jakiś wybuch. Okazało się, że też musiałem mojego parta też zakotwiczeniować i dać go dużego, a dzisiaj z okazji, że nowy rok, to w grze, grze, do której pokażę wam link, możecie mnie spotkać. Czyli w tej grze możecie mnie spotkać, mówię wam. I teraz na zakończeniu dajemy bombę, ale, ale jednak wiem, że ale jednak dowiedziałem się, że nie możecie spotkać mnie w tej grze. Ale wiem, co zrobić. Tam będzie taka inna gra w linku. Tam będzie moja gra. I tam będzie ta gra, gdzie będzie Sylwester Ster, to będziecie mnie mogli spotkać. W tej grze, której dam link. Tak będzie, gdzie tam wam w opisie podane wszystko, bo już nie chcę się wam tłumaczyć. I dodajemy jeszcze bombę atomową. Dlatego, bo mi się podoba mi ten pomysł się. A jak była drama na Roberta Robloxa, to nagrałem o nim film i nagle i nagle wiem, że mogła moja mama to zobaczyć i mogła się <sniffs> zezłościć. Ale się nie zezłościła. I mam moją bombę.
I gra będzie dostępna na jednym serwerze, więc chyba tu będzie trzy tysiące. I teraz potrzebujemy Sky City Sky. Piękny. O mój Boże, taki piękny. Jeszcze dodaniu tych jakichś particlesów, co jak się wiedzie, gdzie się to będzie się miało te jakieś particlesy. Hehehe. I dodajemy jeszcze tam Can Collies. Jeszcze to. I jeszcze dodajemy jakieś małe particlesy. Pal- Particles emitter. Tylko nie wiedziałem wtedy, jak zrobić jeszcze kolor tych particlesów. Dałem im po prostu dwadzieścia. No takie o. Dodałem takie o. Tu. Takie o. Piękne particlesy.
Tam jakieś piękne efekciki. I czas na A I. Więc gram teraz mi poda. Bing teraz mi poda. Nie, czyli Copilot. No chodzi. Szantan. Albo jednak chat G P T. Pomoże. Chat G P T i e, konwersacja H T L M na Python. Konwersacja batch na Python. Wiem, że programistą takim jestem. Stasiek z Roblox. A to w listopadzie jeszcze ten. Stasiek z Roblox. Kto to? Czekaj, moja kuzynka. Moja kuzynka chciała coś ode mnie. Jagoda, co chcesz ode mnie? Ja teraz nagrywam film na YouTube'a. A, nie, nie zawiera przemocy. Nie za... Ej, jo! Ej, jo! Nie, dajmy zawiera. Nie. No. Co jest? No. Nie no, to jest chore. Dobra, dajmy ten jakiś. O! <laughs> Nie, to są moje jakieś stare e, pierdoły. Dajmy miniaturę dwa. Dajmy to.
Ale zanim to, to, mu- to musimy dać e, to jest też łączenie e, tego, ale jednak nie. Uprawnienia publiczne, m- monetyzacja, zabezpieczenia, miejsca, skonfiguruj miejsce. Jeden gracz. R, A, C in Racing. Dajmy jeden. Miejsca, ja muszę się teraz tak. Musimy się skonfigurować. Muszę się teraz tak trudzić właśnie z tym. Jak gdybym dodał jeszcze język hiszpański. Miejsca. Więc to chyba będą trzy serwery.
To takie o. Ale lepiej nie. Teraz wychodzę stąd. Wchodzę na... na... A wiedziałem, że ja tam jeszcze zobaczę mojego kolegę. Teraz wchodzę na tworzenie. Creations. I mam G T A pięć Ramp Racing. Turn on personalization. Grow your experience fast. Go to thumbnails. I mamy aktywną teraz miniaturkę. Impression, Incredible Series, Average, Average Season Time, Quick Play, Winning Segment. Mogę to pobrać, ale lepiej nie chcę tego pobierać. I gotowe. Więc już się z wami żegnam. Pa!